Hold up.
Cześć, siemanko wszystkim, z tej strony xsarin i witam was w kolejnym odcinku na serwerze for Life. E, tym razem widzimy się tutaj z widzami. Mm, można powiedzieć, że robimy odcinek z widzami, taki nie, niekoniecznie z TeamSpeakiem czy e, Skype'em. Wow, ale zajebałem. Na początku pokażę wam, co nowego tu wprowadzili i oczywiście zaprezentuję wam za chwilę moją nową brykę, którą właśnie możecie widzieć w tej chwili. E, to jest Savana, jedna chyba z pierwszych na serwerze. Kuźwa, ale mnie coś laguje serwer. Dobra, skoro mam naprawiony, naprawiony samochodzik, to sobie pojedziemy na początku um, mm, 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 pod salon w San Fierro, bo się pozmieniały nowe rzeczy w ogóle w salonach. E, no, właściwie tu jesteśmy. Na początek pokażę wam, co tu nowego wprowadzili. Wcześniej to były jakieś same, same graty, jak mogliście zauważyć, jakieś manany, jakieś waltony, jakieś sadlery, jakieś inne gówna. A teraz macie same samochody warte ponad sto tysięcy, takie jak na przykład Phoenix, czy tam Euros chyba jest, tam na górze jeszcze są inne samochody. Tutaj macie Tampę, no nie jest druga i według mnie lekko przesadzona, chociaż ona jest chyba z tymi felgami, nie, nie wiem, nie ogarniam, może dorzucają do tego felgi. Hmm, takie trochę dziwne, możliwe, że dostaje się bez felg. Oj, ten ziomek co tu zrobił? Chciał zrobić napad. E, tu mam Alfa jednak, nie Euros, podobne samochody. Też sto tysięcy i tu mi się bardzo podobają te samochody, a szczególnie Huntley. E, kosztuje dwieście tysięcy prawie i mamy tutaj mm, Merita. Nawet fajny samochodzik czteroosobowy, taki bardziej profesjonalny i on kosztuje już osiemdziesiąt tysięcy prawie. Jedna rzecz mnie bardzo zaciekawiła, ponieważ wprowadzili od nowa P C J, który jest dużo droższy, znaczy nie, nie P C J, tylko B F A, który jest dużo droższy, kosztuje sto dwadzieścia sześć tysięcy, gdzie wcześniej kosztował chyba mniej, nie? Licytacje, tam różne sprzedaże były po, nie wiem, mniejsze kwoty, pięćdziesiąt k, coś koło tego. Mamy jeszcze Free'a dostępnego i Wi-Fire'a. Oczywiście Wi-Fire jest niepotrzebny nam, z racji takie, że ten, ten motor jest bezużyteczny, on taki, no możliwe, że dla takich, jak powiedzieć, osób, które im się podoba, to tak no średnio ten motor jest taki do kupowania, do jazdy, nie? Dobra. Teraz może wam zaprezentuję mój, moją brykę. To jest Savana. Kupiłem ją za osiemdziesiąt tysięcy w salonie, w którym już i nie ma jej.
Yy, I mam sobie hydry, mogę sobie poskakać ładnie. Na mojej klawiaturze nie mam liczby sześć, bo ogólnie połowa przycisków mi powypadała i połamała się, bo już klawiatura trochę ma. I musiałem w ogóle jakieś bajery robić, żeby z tego, po tej para, prawej stronie klawiatury, gdzie są cyferki, poprzestawiałem sobie na normalną klawiaturę i tam w ogóle po tej prawej stronie nie mam tych e, numerków, ogólnie klawiszy, nie? Więc taki problem. Więc będę musiał sobie kupić nową klawę. Dobra, jesteśmy praktycznie obok nowego, no nowego, no, drugi salon samochodowy. Tamten salon był tak dla takich właściwie bogaczy wcześniej, gdzie były same sa- pro samochody, jakieś limuzyny, jakieś takie właśnie yy, yy, sawanny i oczywiście one poznikały, te wszystkie samochody, oprócz limuzyny. Na razie tutaj w tym drugim jest tylko, są tylko dwa samochody, które wam właściwie pokażę zaraz. I mamy tutaj Stafford chyba, no i on kosztuje bardzo dużo, trzysta osiemdziesiąt ka, bo to jest taka też ala limuzyna, tylko taka ze starszych lat, nie? No, bardzo przypomina mi Fiata, ale taki, taki większy Fiat. I na samej górze mamy limuzynę. I oczywiście to było wszystko w tym salonie. I to jest drogie, patrzcie, ile to kosztuje. Milion czterysta tysięcy. Wcześniej kosztowało tylko czterysta tysięcy. Trochę przesadzili z tą ceną, ponieważ milion to jest bardzo dużo. To jest niewyobrażalna kwota, naprawdę, to żeby zarobić tako, taką sumę, to by człowiek musiał tutaj być takim no-life'em, że to, to masakra, nie? Ewentualnie dorobić na handlu, ale na handlu jest trudno się dorobić, nie ma zbyt wielu graczy na serwerze. A na tym serwerze nie ma jakoś super wielu graczy, bo jest tylko sto do stu pięćdziesięciu dochodzi w rekordowych chwilach. Mm, ja mam... O, mamy kolejną sawanę przede mną. Jedną chyba z dwóch albo trzech sawan na serwerze. Mm, dobra, nie wiem co wy jeszcze, co wam mógłbym jeszcze pokazać. No właściwie ja na, na mapie widzę kilka rzeczy. Pojedziemy tam. E, w Las Venturas porobili chyba e, policję. Porobili straż pożarną i zrobili medyka. Chociaż medyk już wcześniej był w L V, z tego co mi się kojarzy. Mm. Aha, dobra, jeszcze wam pokażę e, parking policyjny. Nie wiem, czy możecie kojarzyć go, czy widzicie go, ale właśnie tam są, na tym, na tym parkingu są, policyjnym są moje dwa pojazdy. E, jeden pojazd kupiłem, znaczy właściwie kupiłem, dostałem w prezencie od jakiegoś widza i on tam już od razu był. I drugi mój pojazd, zostawiłem go przypadkowo na drodze i też tam jest. I nie wiem, czy po prostu chyba trzeba zapłacić za wyjęcie tego samochodu. Tylko musi tam być policjant, nie wiem jak to działa.
On jest koło giełdy właściwie San Fierro. Kurwa. Ja pierdolę, zagapiłem się znowu na coś innego. Taki mój właśnie przypadek. Chyba źle wjechałem. A, dobra, nie, dobrze jednak. No. Na giełdę nie będziemy wjeżdżać, bo tam jak zwykle mało ciekawe pojazdy są. I tutaj jak widzicie mamy ten parking policyjny. O kuźwa, co tu się pchajczy. I oczywiście tu się wjechać nie da, nie? I tam można zobaczyć, patrzcie. Tam za ścianą, dalej, na środku jest moja manana. A tam dalej przy ścianie będzie chyba Clover. No i to tyle. No właśnie to jest taki parking policyjny, można powiedzieć coś ala dla holowników, dla nie tej całej, nie dla całej, jakby to powiedzieć, frakcji samej policyjnej, tylko dla tej innej, taka jest, nie wiem jaka to jest, taka coś ala strażnik miejski, ale nie strażnik miejski. Strażnik miejski taki przez policję. Taki, który nie ogarniam, dobra. Mm, pojedziemy do L V. Ogarniemy, co tam wprowadzili, bo tam jakiś chłopek niebieski jest, tam jakieś, jakieś takieś, takieś nie wiadomo co to jest. Hmm. Fort Carson byłem, w którym, w którymś odcinku wam pokazywałem, co tam mniej więcej się dzieje, co tam jest. Jak chcecie na przykład przemalować sobie samochód, to musicie jechać na samą górę, tam gdzie na Play Your Life był, e, jakby to powiedzieć, opuszczone lotnisko. Właściwie na tym serwerze chyba też jest tam opuszczone lotnisko i tam się uczysz yy, latania. I tam macie taki zielony spray i tam se malujecie samochodzik. Jest to bardzo łatwe, sam, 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 yy, sam każdy sobie może to pomalować. To zadali mi pytanie, kiedy, kiedy, kiedy wrzucę odcinek. Raczej od razu dzisiaj. Um, dobra, właściwie chyba tu przewinę sobie i spotkamy się, jak będę dojeżdżał do L V.
Dobra, i właściwie dojechaliśmy do pierwszej rzeczy i tu można spojrzeć już na y, jedną z baz chyba straży pożarnej. Mm, co my tu ma dokładnie mamy? Mamy jakąś karetkę i mamy właściwie wszystkie pojazdy potrzebne straży pożarnej. W tym też helikoptery. To jest helikopter wodny, który chyba i mamy, nie wiem, to jest jeszcze, jeszcze chyba Maverick. Mhm, podmianka coś pod to jest zrobiona. D S, no to jest coś a la straż pożarna, nie? D S. Mm, dobra, i mamy jeszcze tam trochę bazę dalej. Wow. No, rozpierdoliło mi się. Mm, pojedziemy tam na dół i zobaczymy tego niebieskiego chłopka. Tam dalej chyba jechać nie muszę wam pokazywać, co tam jest, skoro tam jest baza policyjna. No możecie sobie sami mm, ogarnąć. Ja wam tylko pokażę jeszcze tego chłopka niebieskiego. I będzie po odcinku. E, tutaj jakiś widz chciał pozdrowić. Chciał sobie pozdrowić kogoś znajomego, nie wiem, kogoś chciał pozdrowić. Dobra, wyjdziemy tędy. Dobra, i... Oj, dobrze, żeby przynajmniej nie wy-, tego na dach nie wyleciałem. Co my tu mamy? Co to za chłopek jest dziwny? Coś tu mamy. Jakiś interior. What the fuck? Co to jest? Panie, co to jest? To jest chyba więzienie jakieś.
O, a jest jakieś więzienie zrobione. Gdzie chyba będą ludzie trafiać za, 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 za złe zachowanie. Aj, dobra, no i pomału się będziemy zbijać. No chyba, kuźwa, nie, tu zeszedłem, zszedłem. Trzeba w ten drugi interior wejść. Takie porypane trochę tutaj to jest. No i właściwie odcinek mało dobiega końc-, ku końcowi. Zbugowałem się. I... O, już odbugowany. I jeszcze czekamy na ostatniego. Gdzie jest ostatni kapeć? Jakąś syrenę słyszą. Obczaimy może, o co im chodzi. Ale jakaś syrena jest. Miałem ją... A dobra, nieważne. Miałem chyba ją kiedyś w jakimś filmie użytą. Dobra, tak więc będziemy się żegnać. Myślę, że takie odcinki z widzami się będą wam podobać. Ym, musicie uważać, kiedy będę nagrywał, bo na For Life ja będę na ogólnym czacie powiadomywał wszystkich, że nagrywam i kto chce, może wziąć udział w filmie. Tak więc ja się z wami żegnam. Cześć, siemanko, do następnego odcinka. Elo. Aha, nie zapomnijcie dołączyć do mojej grupy na y, Facebooku i od czasu do czasu zajrzeć na mojego streama. Oczywiście polub mój fanpage, bo na nim się pojawiają informacje, kiedy stream się rozpoczyna. Cześć!
I know gold is not in her. She's a diamond, I'm the rough. Wanna lay you down, I'll try my heart. Though I know gold is not in her. I know gold is not in her. She's a diamond, I'm the rough.